Cześć, jestem mozomenku, a to jest kolejny odcinek serii z Minecraftem przez świat. Tak. Dzisiaj znowu będę kopał, aż znajdę diamondy. Jezus Maria, co się stało? Mam sześćdziesiąt F P S-ów. F P, F. F P S-ów. Tak, to jest dziwne. Tam jest ta lawa, przy której nie ma żadnego diamenta. Dlaczego? Chyba że tam coś będzie, zobaczę. Tak, ale zaraz jak z... Czy ten gravel wisi w powietrzu? Lul. Jakieś bugi minecraftowe. Okej. Nic tu nie ma. Okej, tak, więc... Jezus Maria. Mój komputer jest... Nie wiem, co mu się stało. Okej. Więc zaraz wracam do was. Okej, wróciłem i tak właśnie sobie tej żelazo trochę przetopię i, i odłożę rzeczy do skrzynki. Ogólnie przydałoby się już troszkę zacząć rozbudowywać naszą bazę. Yy, ktoś tam hukał mnie. Z pół staka tego kobla. Okej. Okay. Łopata zostanie. A drzewko. Tylko tyle? Trzeba pójść ściąć coś. Ogólnie zrobię sobie taki kilof. Dwa. Mm. Okej, ja to już wszystko zrobię i znowu zaraz do was wracam. Tak. Tak, wróciłem sobie do tego pomieszczenia i teraz wkopię to żelazo. Wow, ale dużo tego było. Po prostu tam nic nie było, to to zamuruję, żebym nie wpadł tam jakimś cudem. Węgla można wykopać. Tak. Redstone, jak miło. Tak, chwilę pokopiemy, jak nie będzie diamondów, to po raz trzeci się z wami pożegnam, albo czwarty. Nie, trzeci pożegnam i czwarty raz się przywitam.
Hmm, ten odcinek będzie krótszy. A, powiem od razu, nie wiem czy mówiłem, chyba nie mówiłem, że odcinków nie było, bo mi net wywaliło i, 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 no i nie mogłem, nie, w ogóle nie, nie nagrywałem, bo i tak jakbym nagrał, to bym tego nie wrzucił, a nie chciałem nagrywać na zapas, bo to jest bez sensu. Może chyba bym coś powiedział, bym ogłosił i nagle yy, film bym wrzucił za dwa dni i nic by z tego nie było, bo wszyscy by to wiedzieli o dwa dni później, więc... Okej. Lawa mnie denerwuje. Jak plumka, a poza tym boję się, że zaraz na serio tutaj będzie gdzieś lawa i wpadnę. A ja nie lubię. Pyk. Mm. Pochodni nie zrobiłem. Tak. Okej, mamy jakąś tam liczbę pochodni. Powinno na razie starczyć na jakiś czas. Ale zobaczymy. Hmm. Tu mi się nic raczej nie spełnuje. <laughs> Może tam coś tata u mnie mówi. Co to było? Boże, jak to mnie przestraszyło. Jezu! Co to było? Najpierw, kurde, jakiś dźwięk. Szum. A potem nagle... Reklama biała. Przestraszyłem się, że to jakiś coś. Lawa jest gdzieś tu. O, wągiel.
Ta lawa jest tu. Nade mną. Żeby jakoś się do niej dostać. Żeby tylko na mnie nie zleciała pochodnia. Ale gdzieś tu powinna być. Gdzieś przede mną. Pójdźmy w stronę zombiego. To jest nade mną. Chyba jak jestem w jaskini, ma sensu, żeby był poziom normalny. Jak tylko sobie kopię. O, żelazo znalazłem. Eee, mam podstawowe zasady Minecrafta. Nigdy nie kop nad sobą. <gasps> Lapis. O, siódmy level mamy już. Gdzie ta lawa jest? Często przy lawie są diamenty. Czy słyszę ją gdzieś tu? Gdzieś przed sobą. Zjem sobie coś.
O, jeden toperz. Już blisko. Mam takie wrażenie, że ja tą lawę po prostu okopuję. Ona jest gdzieś przy ścianie, a ja ją po prostu mijam. Jest gdzieś tam. Który to jest poziom? Dziewiętnasty. O, saluryt. Kurde. Dobra, mam to gdzieś. Idę stąd, bo kurde, przekopałem tylko... Tak, miałem jeden kobel, mam teraz kilka staków. Tak, zrobiłem kółeczko. Gdzie to jest? Boże. Fogiel. Cóż. Mm. Wołają mnie i zaraz... Węgla mam dużo, to nie będę go kopał. Jest! Kurde! Dzwonią do mnie. Zaraz wracam.
Okej, dobra, wróciłem tutaj, tak. Jadłem dobrą pizzę na kolację i kopiemy dalej. Chwila. Nie. A ta lawa gdzieś tutaj jest i ona mnie denerwuje. Słyszę z dwóch stron. Jezu! Co się dzieje? Kurde, jakieś straszne dźwięki. Lawa! Czyli ona była pod tym węglem? Super. I tam jest jakiś cave'ik. Lag. Pójdziemy sobie najpierw tam. Podam wam... O, jak miło. Podam wam wykonawcy tej piosenki z mojego dzwonka, jakby ktoś się interesował. O, bym wpadł. Żelazo. Mam budki ze zbroi. Okej. Tu jest ten redstone. Rozejrzę się troszkę. Ohohoho! Na bogato widzę. Może nawet jakieś diamondy będą. Czego ja skaczę? Dobra, i idziemy po golden. Znaczy nie po golden, tylko po golda.
To sobie ładnie. Tam już nie będę szedł. Tam tylko lawa jest. Jeden, dwa, trzy. Ogólnie zauważyłem, że cztery, pięć. Że buty z golda są tak samo dobre jak buty z, z żelaza, więc... O, raz są jeszcze. Kurde, chciałem tam pójść, bo mam takie dziwne wrażenie, że tam jednak coś będzie, ale mi się nie chce, bo to jest... Okej, nie złapało mi. Okej, już złapało. E, płytko. Nic nie ma chyba. Fajnie, jakbym na spawner trafił. Okej, tu coś... Jest, jest, jest. Pierwsze diamondy, pierwsze diamondy, pierwsze diamondy. Ile? Pięć. Będzie na czapkę. Żartuję. Zrobię sobie diamondowy kilof i mieczor. Czy tak jakoś przycina? Hej, żelazo też jest. Tam zaraz pójdziemy. Oho. Węgla nie kopię. Po co mi dużo węgla? Ale lol, ile surowców znalazłem. Wiecie co? Chyba zaraz będziemy powoli kończyć. No, bo, my, bo jest koło piętnastu minut odcinka, mi się wydaje. Czy coś takiego. O, grzybek. I duże jeziorko lawy. Weźmy sobie grzybków. Troszkę. Jezu, ile grzybków. Ale naprawdę fajny teren, taki lawowy. Ale jest, mamy pierwsze diamondy.
Jest! Kolejne! Ale szczęście. Lecimy się po golda. Idź stąd, Łukasz. Okej. Brat przyszedł. Kolejne coś. Cześć, lawo. Ale tutaj hulkocze to. Nie! Trudno, dużo mam żelaza. dwadzieścia sześć. No może nie tak dużo. Ale troszkę jest. Ale nie wierzę w to, że tyle diaksów. Czy to nie lekka przesada i kurde, tam zaraz kolejne będą. Dobra, ja to wykopię i zaraz do was wracam. Okej, dobra, już wróciłem i patrzcie. czterdzieści sześć żelaza, będzie na całą zbroję. Plus cztery to jest pięćdziesiąt, dziesięć złota, dziewięć diamentów, czterdzieści osiem lazurytu, prawie trzy staki tego redstone'a, stek węgla, no i kilka staków kobla. Jest naprawdę, a nie, prawie dwa staki lapisu, tak więc <laughs> to było jeszcze trochę, ale już sam nie chcę się zagłębiać, bo się zgubię. Więc komentujcie, subskrybujcie. <clears throat> Ja się z wami żegnam i na razie. O, tak ładnie. Cześć.